Witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was przepis na rolady Snickers. Składniki znajdziecie jak zawsze w opisie. Zaczynamy od ubicia jajek razem z gorącą wodą oraz cukrem na puszystą masę. Dodajemy również cukier waniliowy. W międzyczasie mieszamy w osobnej misce mąkę pszenną, skrobię ziemniaczaną oraz odrobinę proszku do pieczenia. Teraz zmniejszamy obroty miksera i po łyżce dodajemy mąkę. Teraz na blaszkę wyłożoną papierem wykładamy połowę masy, tworząc pasy. A do drugiej połowy masy dodajemy mleko, cukier oraz kakao. Wszystko dokładnie mieszamy i wykładamy pomiędzy jasną masę.
Wkładamy do piekarnika i pieczemy w 200 stopniach góra i dół przez 10 minut. W tym czasie gotujemy budyń według opisu na opakowaniu, używamy ale tylko 400 ml mleka. Do budyniu potrzebujemy również 2 snickersy, które kroimy na mniejsze kawałki. Do ugotowanego budyniu jeszcze gorącego dodajemy snickersy i mieszamy, żeby się rozpuściły. Po dokładnym wymieszaniu budyń odstawiamy na bok, żeby całkowicie ostygł i nabrał temperatury pokojowej. Upieczony biszkopt ściągamy szybciutko z blachy, kładziemy go na ręcznik. Ostrożnie ściągamy papier do pieczenia. Teraz biszkopt zwijamy i tak zwinięty zostawiamy, żeby całkowicie ostygnął. Budyń, żeby nie powstał kożuch, przykrywamy folią spożywczą. Gdy wszystko ostygnie i nabierze temperatury pokojowej, co jest bardzo ważne, bierzemy masło, masło orzechowe i ucieramy na puszystą masę. Potrwa to około 5 minut. Do utartej masy dodajemy teraz po łyżce budyniu i cały czas miksujemy.
Tak 2-3 łyżki masy odkładamy na bok do dekoracji. Biszkopt teraz delikatnie rozwijamy. Smarujemy kremem i zwijamy. Ostrożnie przekładamy na jakiś większy talerz i wkładamy na chwilę do lodówki. Po krótkim schłodzeniu musimy odkroić końcówki, ponieważ zazwyczaj są trochę wysuszone i nieładne. Musiałam przełożyć roladę sobie jednak na inny talerz, ponieważ tamta podkładka jednak była trochę za mała. No i teraz na koniec resztą kremu dekorujemy roladę jak tylko chcecie. Po udekorowaniu wkładamy roladę oczywiście do lodówki. Jak mnie już znacie, najlepiej na całą noc. Wtedy ciasto jakoś, nie wiem, najlepiej smakuje. I jestem ciekawa Waszych opinii.